Dzień dobry, dzień dobry, moi kochani widzowie! Jestem Julia, a w dzisiejszym filmie nagrywam odcinek z Minecrafta i gramy sobie dzisiaj w CraftCube'a na Money S M P. I, i była nowa wersja, a więc sobie dzisiaj pogramy. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to zostawcie lajka oraz subika na moim kanale. Odbieramy, a trzydzieści minut, no dobra. Nic nie mam. Odbieramy kita. No dobra, taki podstawowy kit, spoko. No to na początek chciałabym pójść na losowy... O, od razu mam tu Ender Chesta, super. To sobie od razu wezmę ukośnik slash, yy, sklep za coinsy, bloki, nie, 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 nie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie ma tu obsydianu do sprzedania, a szkoda. E, pomyślałam, że sobie kupimy sklep, bo ja mam siedem, jak widzicie, złoty. A, ale to ja mam z portfela. No to nie jest portfel. Hmm. To ty. Wakacyjny klucz? Serio jest taki? No dobra, to jednak nie będziemy brać. Yy. Bierzemy, bierzemy testowego bra-, brasza, widzowie. Tak sobie pomyślałam, że wezmę go. Dobra, mam. Farb, farb, yy. Farb brush. Dobra, biorę sobie farb brusha. Testowy brush, dobra. Bierzemy sobie, e, tak, e, lecimy. E, bierzemy sobie, mm, trafić najgorszy. E, tak, dobra, dobrze kopię. Lecimy sobie, od razu będę to od razu sprzedawać sobie. E, sell, sell, I, item? Wow! Poleciało mi już sześć groszy, super. Będę zbierać również węgiel, wszystko będę zbierać, bo wiecie. Mm, wiecie, mm, po prostu będę sobie też przy okazji zarabiać. Dobra, musimy szybko to robić. Pum, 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 pum. Tylko ja bym nie dostała bana, że niby cheatuję, widzowie. Ja nie cheatuję.
Lecimy sobie od razu szybko tutaj. Ciekawe, czy już jakaś administracja jest przy mnie. Oh no. Czy wy to widzicie, że ja tu mam diamenty? Na bank administracja jest przy mnie, na bank. Coś tak czuję. Nie no, co jest grane? Przecież ja nie mam. Widzowie. Help me, ja, mi tak to leci. Ja nie wiem, skąd ja mam tyle żelaza. Widzowie, jeżeli znajdę też diamenty, to administracja jest na bank przy mnie. Jeżeli znajdę tak blisko diamenty. Pie... Co jest grane? Co? Już mam... Co jest, widzowie? Czy mi to administracja daje, czy co? Bo nie wiem już. Nigdy takiego do... dobrego dropu nie miałam. Co się dzieje? Nie wiem, czy mnie to Money S M P tak lubi, czy... Administracja mi to daje, bo chce sprawdzić, czy mam cheaty i w ogóle, czy daje mi tu diamenty. Myślę, że tak. Kolejny grosik. Kolejny grosik. Pewnie piszą na czacie, CatJulenka jest podejrzana. Ojeju, co się dzieje? Ja już nie wiem. Ja, wy... A napiszcie w komentarzu, czy wypłacaliście już kiedyś pieniążki? Ja tak, dwadzieścia złotych. Tak. Bo raz na innej, na innej tutaj e, wersji byłam za dziesięć złotych, rozumiecie to? I wszyscy do mnie pisali, no też się zrobi to coś. Co jest grane? Jaki dobry drop mi leci. Jo, widzowie. Co jest grane? Kiedyś dziesięć yy, wydropiłam. dziesięć złotych z yy, brasza. Wow, ale ładnie. Lecimy. No już bedrock? Ale ładna melodia. Ty, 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 ty. Nie, albo to jest mój fart, widzę. Przecież widzicie, że nie mam X-raya. Albo to jest mój fart. Widzowie, albo to jest mój fart, albo administracja jest przy mnie i po prostu chce mi się. No widzowie, kto zna... No, administracja na bank jest przy mnie, bo przecież kto diamenty znajdzie, widzowie? Aha, których nawet nie zebrałam, super. E, bierzemy skype, szybko sobie e, za coinsy, bierzemy trzy. No, nawet nie ma, super. E, to sobie wyrzucę to może. E, bo marnuję czas przez to. A, tam nie będę tego zbierać tam. No przecież to... Nie no, kolejne pięć groszy. Co jest? Już dwa razy poleciało mi pięćdziesiąt.
Albo nawet trzy. Nie, dwa, dwa. Co jest? Ja się teraz boję, że admin jest przy mnie. Ale nie ma admina. A, to się mogę bawić. Piszcie w komentarzu, czy kiedyś dostaliście bana. Ja raz dostałam, bo niby zostałam uznana, że mam cheaty. Co? Gdzie są te diamenty? Gdzie są moje diamenty? Dobra, nie wiem, zniknęły mi diamenty. Ale ja w ogóle nie rozumiem. Ja nie dostaję żadnych surowców. Widzicie to? Dobra, nie, jednak wolę te... Dobra, nie no. Nie wiem, co jest grane? Dobra, lecimy dalej. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich filmów z Money S M P albo z innego survivala, nie wiem. Drop S M P. Piszcie, na jakich serwerach mogę pograć. Wow. Widzowie, jak tam? Zaczyna się za chwilę rok szkolny, za trzy tygodnie. Albo za dwa tam. Jak tam przygo- o, przygotowani jesteście? Ja tak. Nie no, fajnie. Nie no, już mam złoty dziewięćdziesiąt. Złoty dziewięćdziesiąt dwa. Nie wiem, czy piętnaście minut za chwilę mija, czy co? A jakby administracja dała mi teraz sto złotych, widzowie? Nie no. Dobra, lecimy. Ja sobie tak jakby... Tylko, żeby mnie dostała cheat. Tylko, żeby mnie dostała bana. I będę musiała z nimi gadać. I wejść. Let's go. Pem, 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 pem. Nie no, łatwo. Yy, co to było? Widzowie, powiedzcie mi, błagam, że tu nie ma administracji, proszę. Co to są za kosmetyki jakieś? Widzowie, powiedzcie, że przy mnie jeszcze nie ma administracji, dobra? Proszę, powiedzcie tak. Ja nie chciałam lecieć prosto na diamenty, przecież widzicie, że nie mam X-raya. A może mam? No nie, no nie mam X-raya.
Tak to by mi się tu wyświetlało przecież. Wow, już dwa, dwa, zero, cztery, zero. Widzowie, co się tu dzieje? Nie, serio, zaczyna mnie to wkurzać. Niech ta administracja ode mnie pójdzie, bo serio. To jest jakiś... To jest, co to jest, jakiś przypadek, czy co? Zaczynam się trochę bać. Pierwsze. Widzowie, e, dopiero dziesięć minut gram. A co, już by administracja dała mi bana? Myślicie, że powinnam dostać? Przecież nie mam X-raya, prawda? No nie wiem. Chcecie, abym nagrała kolejny odcinek z anarchii? Kolejne diamenciki, super. A może jeszcze chcielibyście, abym z M C z Felipy? Albo z rapy, nie wiem, z... Nie wiem, piszcie w komentarzach, z czego mogę nagrać. Albo z jakichś innych również gierek. siedemdziesiąt pięć? Tak, jeszcze sto złotych najlepiej. No nie marnuję tylko czasu. Pozdrawiam administrację. Proszę, ja nie chcę dostać bana jeszcze na początku już. Tak, bum! Tak będę sobie kopać. Oczywiście to dla żartu było. Jestem bardzo ciekawa. Myślicie, że mnie mm, kiedyś zbanują? Jak będę tak robić? Jestem strasznie ciekawa. Sobie idziemy w stronę diamentów, aby tak sobie, jeżeli administracja jest przy mnie, to aby pomyśleli sobie, że widać, że ma X-raya, widać, to przecież widać nawet, że wie, że wie, gdzie są diamenty. No widzowie, przecież ja nie wiem, gdzie są diamenty, widzowie. Weźcie mi, pomóżcie, dobra? Pomóżcie mi, nie zdradźcie mnie, proszę was, widzowie. I tak sobie, wiecie co? Tak sobie specjalnie jestem ciekawa, czy administracja mnie zbanuje. Ja dzisiaj testuję administrację. Nie ma jeszcze administracji, ale oni mogą zawsze być. Jeśli tak pomyślimy, że to... Nie! Tu na pewno jest administracja, przecież to jest lag serwera. Nie! Co ja właśnie zrobiłam, widzowie? Help me, help me, help me, help me. Dobra, ale ja testuję administrację, a nie, że nią. Testujemy sobie administrację, czy... Czy będzie mnie banować.
Sobie zbieramy. Wow, ale wielka to kopalnia jest. Oczywiście ja X-raya nie posiadam. No ale widać, że na razie administracja mnie nie chce łapać. Znaczy mnie w końcu złapie? Kto to wie. Ale za tamto pod lawą moim zdaniem powinni mnie zbanować. Jak to taka administracja? Mm, to nie wiem. Za, za to się płaci. Myślę, że tu zaraz y, ktoś mi postawi. Wiecie co, zapomniałam sobie dać gammę w ogóle. Teraz to będę widzieć. To ja już myślałam, że administracja mnie zbanuje. Sobie dzisiaj testujemy administrację na CraftCube. No sobie... Ale to z lawą, że widziałam pod lawą rzeczy, to serio, ja widzowie nie mam X-raya. Tam znalazłam diamenty, ale i tak diamentów nie dostaję. Lecimy. Na razie nikt mnie nie zbanował jeszcze, szkoda. Sobie dzisiaj... A już mam cztery złote. A dopiero gram czternaście minut. A, czyli mam jeszcze minutę brasza, super widzowie. Ja, tam, ja sobie y, gadam, a tutaj mi czas leci. No nie no, co tu się dzieje? Wiecie co, zrobimy sobie takiego, y, co w- zawsze jest cheatem, y, co każda administracja myśli, że to jest cheat. Wchodzimy sobie gdzieś tutaj w niepełne i robimy tak. No to jest dosłownie każda administracja myśli, że to jest cheat. A ja po prostu myszką sobie kręcę wokół. Sobie wskakuję teraz tutaj w lawę. I myślę, że tutaj może być diament. Choć robię to tylko, aby sprawdzić tą administrację. Nawet nikt chyba nie pisze nawet. Admin. Nawet nie ma administracji chyba, no szkoda. No co jest grane z nimi nie tak? Czy ta administracja nawet mi... Widzowie, co jest grane? Napiszcie, z jakiego serwera kolejną administrację mam sprawdzać. Sprawdzimy inne serwery, czy też są tacy. Bo jak widzicie, CraftCube? Ej, ja myślę, że to jest ustawione, bo aby po pięć bloków dalej były diamenty. Aha, nie, nie, co ja robię, widzowie, co ja robię? Ja nawet nie mam cheatów, a mam miliard diamentów. Dobra, choć mi się one nie pokazują, nie wiem czemu. Co jest grane, widzowie? Co ja robię? Co ja robię w ogóle? Zostawcie subika, jeżeli chcecie więcej filmów z Cheatowaniem, choć którego cheatowania ja nie mam. Ja cię, jakie to jest śmieszne, widzowie, co ja robię? Widzowie, jeju. Dobra, widzowie, mm, ja sobie teraz nie wiem, bo ja to tak naprawdę to ja... Nie no, nie widzę tu żadnych diamentów, co jest? Dobra, sobie popiszemy. No, straciłam właśnie tego. Admin, no. Nie, no dobra, nie będę pisać. No niestety, nie wiem czemu. Z dwoma diamentami wyszłam, choć miałam ich chyba z milion. Widzowie, piszcie w komentarzach, jakie serwery mam dalej sprawdzać w admis- z, admi- z administracji. A ja na dzisiaj to, na dzisiaj to by chyba było tyle z mojego filmu. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie mojego dzisiejszego filmu i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa! Cześć!